Mimo że ten jest bardzo krytyczny wobec siebie. Na pewno jest uśmiechnięty po tym, co mieliśmy okazję zobaczyć teraz. A teraz Hyper, czyli człowiek, który zazwyczaj w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach ma poker face i taki też poker face widzimy teraz. Dobry wieczór, Bartoszu, witam cię bardzo serdecznie.
Dobry wieczór, dobry wieczór wszystkim.
Bartoszu, myślę, że ja po prostu dam ci teraz minutę, minutę trzydzieści, żebyś opowiedział, w jakim momencie w tym momencie, jeżeli, jeżeli chodzi o Izako Boars jesteśmy, jeżeli chodzi o przebudowę, skąd tutaj ta decyzja, aby Kriti już teraz dołączył do tego składu. No i krótki komentarz na temat tego, co widzieliśmy przed chwilą.
No Kriti dołączył dlatego, że Enzo się już nie chciało grać, bo mu się znudziło. No i musieliśmy wziąć następnego zawodnika, a zmia- <laughs>
Ale widzisz, to, to, to właśnie są ci młodzi ludzie. Oni, im się wszystko szybko nudzi, tak? Bo wiesz, stawiasz na tych starszych, to wiesz, to on, można powiedzieć, ma to doświadczenie, tak?
No, no tak jest, no.
Wie, że gdzieś tutaj ktoś jest być może do wykarmienia, a tym młodym, a mi się nie chce, a mi się nudzi, a to się pokłócą na TeamSpeaku, ale dobra, nie przerywam ci. Bartek, mów dalej.
E, Znaczy powiem tak, krótko, od następnego meczu już będzie normalny skład Izako Boars, ten nowy co jest. Od meczu, od poniedziałku.
O, i to jest... I to jest ważna wiadomość, czyli już w następnym tygodniu w ósmej kolejce Polskiej Ligi Esportowej zobaczymy docelowy skład. Czy, jak, jak rozumiem, treningi już w tym docelowym składzie trwają?
Tak, oczywiście. Tak, no to jest tak naprawdę ile już? Tydzień gramy ze sobą, nawet fajnie się gra. E, Trochę chłopaków trzeba nauczyć rzeczy, bo za, mm, zaległości mają duże, ale idziemy w dobrym kierunku. Muszą też się zgr- w oficjalach trochę pokazać, trochę zobaczyć ten dreszczyk emocji, ale wydaje mi się, że będzie dobrze. Powinniśmy zaskoczyć jeszcze w niektórym meczu, w niektórych meczach.
No taką mamy oczywiście nadzieję. Dzisiaj takie trochę przetarcie dla e, Kritiego na, na otwarcie. Trochę nie najlepszy występ, ale tak jak mówisz, zawodnicy, szczególnie po takiej przerwie, jeżeli chodzi o takie profesjonalne granie na wysokim poziomie, jak miał Kriti tą dłuższą przerwę, na pewno gdzieś potrzebuje do tego, tego wdrożenia. E, a ten krótki komentarz na temat tego spotkania, który widzieliśmy, jeżeli mógłbym cię prosić do trzech, do czterech, no spodziewaliśmy się trochę więcej po Izako Boars.
No byli lepsi, no, co tu dużo mówić.
Po prostu, kropka, byli lepsi.
Byli lepsi, byli lepsi.
Hyper, co mogę powiedzieć? Czekam na ten skład Izako Boars, który wyszukiwałeś, który łowiłeś przez ostatnie tygodnie i miesiące i który zacząłeś szkolić od tygodnia. Mam nadzieję, że pokażą się z jak najlepszej strony w poniedziałek. Nie przedłużam, nie przedłużam.
Ja też mam taką nadzieję.
Widzę, że łóżeczko prawie że posłane, ale kołderka schowana za krzesłem.
No nie, spokojnie. <laughs>
<laughs> Już w takim razie prawdopodobnie będziesz szykował się do, do snu. Nie był to długi wieczór, ale wykorzystaj go, żeby odpocząć. Dziękuję ci bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
Dobranoc. To był Hyper. Panowie, to jest ważna informacja. W poniedziałek zobaczymy już.
No.